Cześć Wam, dzień dobry. W ostatnią niedzielę sierpnia 2025. Koniec wakacji, 20 stopni na razie, ma być około 22-3. Jest ok, póki co. Jedziemy sobie na spacer w różne miejsca. Ale miała ochotę biegać 20 na godzinę. To spory kawałek. Oczywiście nie mogłem podczas takiego galopu wyciągnąć telefonu. Jak ty się zachowujesz? Normalnie, naturalnie. <laughs> No. No ta ma nagle zmianę kierunków. Chciałaś po prawej, teraz po lewej. Dziewczyno, zastanów się. No, co to za trop? Dziki? Zając? Czy co? Piękna pogoda i te mimozy. Zobaczcie, jaka ładna roślinność. I piękny nasz pies. Pies Milka. Piękna pajęczyna. Niedługo babie lato. Piękna Milka. I co? Nie ma co dla złowienia. No, to idziemy sobie nad stawy może zobaczyć, co tam słychać. Wspaniała pogoda, pełno rowerzystów z dziećmi. Na rowerkach jadą też gdzieś tam nad stawy, nad jeziora. Ale fajowo, ciepełko, nie ma wiatru, krótkie rękawki. No pięknie, kurczę, czego chcieć więcej.
Piękna letnia pogoda. Widziałem dwóch facetów rozebranych. Opalają torsy. Tu widzimy zmarnowane pieniądze na drzewa. Po raz enty. Warto zrobić o tym program. Tych drzew jest o wiele więcej. Tam u góry jest 45 brzus, jarzębiny suche i inne. Chodź, idziemy pobiegać. Mila, Milunia. Teraz polowanie. Teraz czas na polewanie. Na polewanie? <laughs> Przecież to nie impreza. Przepięknie, naprawdę jest przepięknie, bez wiatru. Jedziemy sobie 12 na godzinę, to jest taki spacerowy bieg. Kłus. I skręcamy. Skręcamy w lewo, zobaczymy, czy zczaisz. Tylko mnie nie wywal teraz. Znaczy, no, nie wjedź pod koła, nie wbiegnij. Tak. No, widzicie? <laughs> Sama skręciła. Pijanym gnojom się nudziło. Pewnie. A co? Po co ma stać? I pod górkę, pod górkę, pod górkę. Tutaj zawsze sobie staram się powoli, ale ona, jak chce biec 20, to co na to mogę? Idziemy zawsze jej tempem. Nic na siłę. A czasami ma taki zryw i mówi, tak, taką ma mowę ciała. Chodź, dajemy czadu teraz. Teraz nie chcę wąchać, teraz chcę galopować. Czas na wąchanie. Do domku na śniadanko. Zwolniła, dobrze. 7, 5. Przed chwilą było 12, a jeszcze wcześniej 15. No i niech sobie swoim tempem idzie, biegnie.
Tutaj tradycyjnie zobaczę, czy jest myszka. Zawsze to się zatrzymuje. Nic nie muszę jej mówić. Ona wie sama. To jest to miejsce. Tak. Za koszem. I sprawdzanie, czy jest mysza. A co, dzisiaj nie? Może nie czuję. Nie chcę za bardzo sprawdzić. Chyba jednak przekonuje ją domek i śniadanko. Ale patrzy coś tam, no nic nie słyszy widać. Bo ostatnio w ogóle tu jej nie było, więc może zrezygnowana mówi, co tam, i tak nie ma tej myszy.